To nie jest dobry pomysł tydzień przed vlogmasami zaczynać nowy projekt. Dopiero co skończyłam koc gwiazdkę. Więc jakby yy, chyba powinnam sobie zrobić przerwę, ale kupiłam sobie taką piękną włóczkę i stwierdziłam, że no nie mogę. Muszę chociaż zacząć. Ta włóczka to włóczka Alp Natural Feza, kolor siedem siedem sześć. Ja już kiedyś coś z niej dziergałam, natomiast była ona jednokolorowa, a ta jest taka melanżowa i strasznie mi się to spodobało. To jest taka włóczka, która jest mieszanką różnych włóczek, więc jeżeli nie macie swoich własnych resztek włóczek, to możecie kupić sobie od razu włóczkę taką resztkową. To są przeróżne rodzaje włóczek, które są ze sobą połączone po prostu tak chamsko na supełek. Ja chcę zrobić taki sweterek. Taki sweterek, który wygląda dokładnie tak jak ta włóczka. Jakby mi nie zależało, ale oczywiście mi zależy. <laughs> Trochę jak z Matrixa, oni nosili te dziurawe swetry. Ja też chcę mieć dziurawy sweter. Będę robiła dziurawy sweter. Długo się zastanawiałam nad fasonem, czy raglan, czy okrągły karczyk i nic mi nie pasowało. Nawet te takie europejskie ramiona, po prostu zwyczajnie, tak jak są zszywane swetry, że z tyłu się robi wtedy na drutach taki jakby trapez, nieważne. No i stwierdziłam, że jednak nie. Zrobimy najprostszy i najbrzydszy sweter świata. On będzie po prostu z czterech prostokątów. Prostokąt albo kwadrat naprzód, na tył i później rękawy i tyle. I tak sobie właśnie myślę, że chyba bym zaczęła. Witam się z Państwem po krótkiej przerwie, podczas której przewinęłam motek w ciasteczko i nawet zaczęłam próbkę. Wiedziałam, jakie druty wybrać, więc wzięłam takie, których nie muszę skręcać, bo mnie to wkurza i chyba to jest moim zdaniem jedna z większych przewag szydełka, dlatego że szydełko chwytasz i już masz, a jak masz druty dokręcane, to musisz znaleźć żyłkę i jeszcze to razem skręcić i ja bardzo nie lubię takich czynności, po prostu. Więc wzięłam druty, które są gotowe, z najgorszą żyłką ever. Nie wiem, czemu ja ją tak zniszczyłam w ogóle. Wydaje mi się, że to jest ta, którą ja po prostu kiedyś wrzuciłam do wrzątku, bo myślałam, że ona się wtedy fajnie wyprostuje i tak się nie stało. Nie wrzucajcie żyłek do wrzątku. Ach, nieważne. W każdym razie, tak wygląda próbeczka. Nie wiem, po co ją robiłam, dlatego że wyszło mi dwadzieścia oczek na dziesięć centymetrów i wychodzi mi tak zawsze. Zawsze. Nie ma znaczenia, jakie wezmę druty, jaką włóczkę. dwadzieścia, dwadzieścia dwa oczka na dziesięć centymetrów to jest dokładnie to, co ja uzyskam. Więc jakby znając odpowiedź, zanim jeszcze wykonałam eksperyment, muszę teraz zdecydować, jaką tu chcę długość, szerokość <laughs> mojego prostokąta i nabrać teraz właściwą liczbę oczek i sobie dziergać. I w ogóle wszystko będzie piękne. Tak będzie, nie ściemniam. Dobra, to tyle, tyle z próbki i idę nabierać oczka. To jest sto dwadzieścia może? No to sto dwadzieścia oczek nabieram.
Dzień dobry, witam w poniedziałek, dzień czwarty robienia swetra. Natomiast był weekend, a weekend jest zawsze ciężki, jeżeli chodzi o dzierganie. Więcej jestem w stanie zrobić w tygodniu niż w weekend. Chociaż może nie tyle zrobić, co po prostu nagrać. I już Wam mówię, co mamy. Wychodzi mi to tak i wiecie co, to wychodzą takie równe paski. I mi się to nie podoba. Myślałam, że to będzie się zmieniało bardzo szybko te kolory, natomiast się nie zmieniają i wyjdzie mi po prostu sweter w paski. Tu jest moja próbka szydełkowa póki co i nie, no nie wiem, no nie wiem, ale chyba podoba mi się bardziej. Sytuacja jest następująca. Paski mi się nie podobały ani robione na drutach, ani robione na szydełku, ponieważ wychodziły zbyt duże. A ja chciałam, żeby to był taki melanż i żeby szybko te kolory przechodziły z jednego w drugi. Dlatego postanowiłam, że potnę włóczkę na centymetry. A ponieważ i tak już ją tnę na centymetry, to stwierdziłam, że dołożę do niej trochę ze swoich motków, żeby trochę rozjaśnić i ocieplić ten sweter, bo jednak ta paleta moim zdaniem była trochę taka zamulona. Dzień dobry, dzisiaj sobota i mam bardzo dużo pracy takiej domowej, natomiast nie jestem w stanie Wam już później nic pokazać, jak będzie ciemno, a zadziały się ważne rzeczy, więc pokazuję. Włóczka została pocięta na centymetry. Ostatecznie, skoro i tak włóczkę tnę na centymetry dosłownie, to stwierdziłam, że mogę dołożyć też trochę swoich kolorów i swoich motków i na przykład tego koloru nie było, tego cekinowego fragmentu. Dałam taką alpakę, więc będzie też dużo więcej kolorów, które po prostu dołożyłam sama. Na razie mam taki jeden panel i tak to wygląda. Mam taki super sprzęt, który się kręci. On tu tutaj stoi przede mną. O, i on się tak wdzięcznie kręci i to jest w ogóle super maszynka. Widzicie zresztą, jak to lekko chodzi, o bardzo prostej konstrukcji. I od kiedy to kupiłam, to to po prostu uwielbiam i używam tego cały czas i stwierdziłam, że na to od razu będę nawijała tę moją włóczkę, którą właśnie wymyślam, łącząc ją z kawałków innych różnych włóczek. I jak już zrobiłam sobie taki nawój, to, to z nim sobie chodziłam i z tego sobie dziergałam, tak jakby to była normalna włóczka, tylko że lepiej i fajniej i radośniej, bo włóczka się zmienia co chwilę i kolor się zmienia co chwilę. I mój mózg po prostu bardzo lubi taką podnietę, która <laughs> wynika z tego, że mam wrażenie, że co chwilę dziergam inny projekt, dlatego że zmienia się i włóczka, i kolor, i w ogóle wszystko. To co, może zobaczmy sobie, jak ten sweter teraz wygląda. Zobaczmy, zobaczmy. To jest takie piękne. To jest takie piękne. Słuchajcie, tak wam powiem, że jeżeli nie cieszycie się w ten sposób, przymierzając dzianinę, to, To nie jest ta dzianina. <laughs> To nie jest taka dzianina, jaką powinniście robić. Zabieram się za robienie rękawów i, i będzie gotowy. <laughs> Będę miała sweter taki piękny, jaki chciałam mieć. Wychodzi doskonale i jestem zachwycona i dziękuję. Do widzenia Państwu. I teraz tak sobie myślę, że w sumie to nie wiem, po co ja kupowałam taki, wiecie, znaczy wiem, po co to kupiłam. Kupiłam taką włóczkę i myślałam, że to jest dokładnie taka włóczka, jakiej ja w życiu potrzebuję i okazało się, że ona i tak nie do końca spełnia moje oczekiwania i sama i tak pocięłam i dołożyłam inne włóczki, co popchnęło mnie w stronę tego myślenia o tym, że ja, ja jestem stworzona do kombinowania i, i ja będę kombinować. Tak, dziękuję. Powiedziałam wszystko. Ten projekt ogólnie sprawia mi tyle radości i tyle szczęścia mi daje. I sam proces wymyślania włóczki jest fajny i dzierganie jest fajne, że stwierdzałam, że to jest chyba to, co ja chcę robić i już mam pomysł na następny sweter. Oczywiście muszę spróć tam coś, żeby... <laughs> Co mi szkodzi. Ogólnie doszłam do wniosku, że bardzo lubię dziergać i dzierganie daje mi radość, jak robię to, co rzeczywiście chcę i lubię robić. Jakież to odkrywcze. Idę dziergać dalej, bo chcę już wam pokazać gotowy sweter, a zostały mi już tylko rękawy naprawdę i ja się nie mogę doczekać, aż ja go zrobię i będę mogła sobie go nosić i on będzie piękny, ale przede wszystkim, jak ja go skończę robić, to najważniejsze jest to, że będę mogła zacząć nowy projekt. Dzień dobry. Wczoraj było ciemno, padało, w ogóle byłam też z sąsiadkami na kawce porannej, nie za bardzo miałam jak nagrywać, ale wczoraj skończyłam rękawy i sweterek jest gotowy. I jest taki super. Ja się tak cieszę, że ja go mam, to było moje marzenie. Czy żałuję, że pocięłam włóczkę na centymetry? Absolutnie nie, bo on jest niesamowity. Jest lepszy niż sobie wyobraziłam. I czy będę jeszcze cięła włóczkę? Oczywiście, że będę cięła. Już mam pomysł na co najmniej sto innych swetrów właśnie po zrobieniu tego swetra. Więc pokazuję Wam, jak on wygląda. Bo on jest cudowny i ja go uwielbiam. I sweterek wygląda w ten sposób. Można go zrobić tak i można go zrobić tak. I ma takie rękawki. Jest cudaśny i taki fajny. Szerokie rękawy i ma dużo nitek i szalenie się cieszę, że dodałam te fragmenty e, tutaj z alpaką i z cekinami i w ogóle wszystko mi się w nim podoba. Podoba mi się w nim wszystko. Wszystko. Wszystko.